Krów na pewno nie ma, bo prokuratura sprawdza, czy na przykład wiceszef MSZ Władysław Teofil Bartoszewski pozbył się majątku, by uniknąć zwrotu pieniędzy wierzycielom, dokładnie fundacji, którą stworzył jego chrzestny. Sprawę ujawnił Onet, a ja zapytałam ministra Bartoszewskiego o to, o czym mówią media od kilku lat. Prowadzi podobno postępowanie w pana sprawie dotyczące tego, że pan chce uciec od wierzycieli.
Po pierwsze, nic w tej sprawie nie wiem, ponieważ nikt się z prokuratury ze mną nie komunikował. Po drugie, prokuratura nie może prowadzić sprawy w sprawie, która nie istnieje, dlatego że...
Nie, ale jest chyba wyrok pierwszej instancji, z tego co się orientuję, w sprawie fundacji, no domagają się zabezpieczenia 13 milionów złotych.
Ale był również wyrok pierwszej instancji, który powiedział, że żadne zarzuty wobec mnie nie są uprawdopodobnione, a potem to zostało w sądzie apelacyjnym przekierowane z powrotem jeszcze raz do sądu pierwszej instancji. I teraz jest inny wyrok, a teraz jest apelacja i zobaczymy, co będzie w apelacji. W związku z tym
Ale rzeczywiście przepisuje pan majątek na inne osoby, żeby uciec przed wierzycielami?
to jest pytanie naprowadzające. Nie, byłem po wyroku nieprawomocnym, ale wyroku pierwszej instancji, który mówił, że żadne to było w akcie oskarżenia, właściwie nie oskarżenia, bo to nie jest kryminalna sprawa, że zarzuty, które były przeciwko mnie postawione, są kompletnie nieuprawdopodobnione. Przepisałem majątek, nie majątek, tylko dom na żonę, co było absolutnie zgodne z prawem. A prokuratura nie może się zabrać za taką sprawę, dopóki nie ma wyroku prawomocnego przeciwko mnie, bo inaczej nie ma podstawy do tego.
A kwestie etyczne, bo rzeczywiście sprawa tego majątku, dworku ciągnie się za panem od co najmniej 3 lat.
Nie, ta sprawa ciągnie się, przepraszam, to jest sprawa z oskarżenia, to jest sprawa cywilna wniesiona przez podmiot niepaństwowy, tylko prywatny i ciągnie się dokładnie w sądzie od roku 2013.
Czy pan wyłudził ten majątek?
Nie, nie wyłudziłem tego majątku i sąd pierwszej instancji po rozpoznaniu sprawy stwierdził, że nie miało to miejsca. W związku z tym, a drugi sąd, który tą sprawą się zajmował znacznie krócej zresztą, stwierdził, że w 80% zarzuty są uprawdopodobnione. Ale nie ma...
A jeśli prokuratura rzeczywiście prowadzi postępowanie w tej sprawie, czy pan rozmawiał, nie wiem, z prezesem Kosiniakiem, z premierem, co z pana obecnością w rządzie?
Jest coś takiego w prawie polskim jak domniemanie niewinności. Dopóki nie ma prawomocnego wyroku, to każdy jest niewinny. A sprawa jest cywilna, nie karna. To jest zupełnie inne podejście, że ktoś uważa, że ja coś jemu jestem winien, I nie zostało to udowodnione w sądzie prawomocnym wyrokiem, to ja nikomu nic nie jestem winien.
A premier z panem rozmawia?
Nie, nie rozmawiał ze mną premier, bo nie było takiego powodu.
A prezes Kosiniak-Kamysz?
Ja z prezesem Kosiniakiem-Kamyszem rozmawiam regularnie.
Zna sprawę.
On zna sprawę, ponieważ ciągnie się od 2013 roku, czyli chwalić Boga 11 lat. Więc wiedział o tej sprawie, zanim startowałem do Sejmu w roku 2019 i w 2023. No jest to sprawa, ale jak mówię, sprawa jest cywilna i nieprawomocna.
Brzmi przekonująco?
No ja dokonałem teraz takiego szybkiego podliczenia i pan Bartoszewski powiedział, że w 80% wyłudził ten majątek, czyli jeżeli 13 milionów, chodzi o 13 milionów, to znaczy, że jakby zgadza się z tym, że wyłudził 10 milionów 400 tysięcy. No to w sumie no też dobrze, że przynajmniej z tym się zgadza. To jest sprawa, którą...
Ale on nie widzi problemu dalej, nie?
Tak, ale no 10 milionów 400 tysięcy, no to już by się zgodził. Tak mówiąc poważnie, sprawę zaczęła opisywać swego czasu jeszcze Gazeta Wyborcza. To się ciągnie od lat i to jest taka bardzo, bardzo przykra sprawa oszukania przez pana Teofila Bartoszewskiego, starszego człowieka, przyjaciela swojego ojca, który mu zaufał i po prostu w paskudny sposób to zaufanie Teofil Bartoszewski wykorzystał.
No jest taki konflikt z chrzestnym.
Powinien się tego wstydzić, a nie tłumaczyć w tak żenujący sposób i na pewno nie powinien być ani posłem, ani wiceministrem w polskim rządzie.
No, pan minister się twierdzi, że do tego wszystkiego nie doszło. No, chodzi o Andrzeja Ciechanowickiego, wybitnego historyka sztuki. Przez wiele lat zresztą panowie współpracowali. Opiekował się nim Teofil Bartoszewski.
No i oszukiwał go.
Trudno to rozstrzygnąć, no bo to no, sąd się zajmuje tą sprawą, ale pytam o taki wymiar polityczny. Czy to może być jak pewna tykająca bomba?
Trochę mnie dziwi, że premier nie zaprosił na spotkanie pana Bartoszewskiego, bo z tej jego wypowiedzi wynika, że premier nie poprosił o żadne wyjaśnienia.
Ale może poprosił, tylko on nam tego nie mówi.
Znaczy nie, no przynajmniej, no tak, tak, znaczy ja mówię, no, ja mówię o tym teraz, co powiedział pan Bartoszewski.
No.
Trochę mnie to dziwi, bo jednak bym oczekiwał większego zainteresowania ze strony szefa rządu takimi sprawami. Wiem, że MSZ miało coś wyjaśniać, ale chyba też nie dostaliśmy żadnego komunikatu zwrotnego.
Na razie nie. Ma być.
Niewątpliwie to jest bardzo niewygodna dla koalicji sprawa, no bo wycofanie wiceministra, trzeba znaleźć kogoś nowego. Ja nie wiem, czy PSL obecnie ma jakiegoś w ogóle kandydata na stanowisko wiceministra spraw zagranicznych.
No, kandydata na wiceministra to się znajdzie tam szybko.
Musi być akurat tak skompromitowany człowiek. To.